Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj haul kosmetyczny. Chciałabym Wam opowiedzieć o kosmetykach, które udało mi się kupić na tej promocji ostatniej w Rossmannie. Ta promocja trwała od ósmego do dwudziestego siódmego, ósmego czerwca, czyli do dnia dzisiejszego. Niestety nie udało mi się zakupić wszystkich rzeczy, które chciałam kupić z tej gazetki. To znaczy te wszystkie rzeczy, które Wam pokażę, które są kupione w Rossmannie, kupiłam jedna osoba, której bardzo jeszcze raz dziękuję za możliwość zakupu mi tych kosmetyków. Ja ze względu na swoją pracę niestety nie mogłam o godzinie dziewiątej być w Rossmannie. Niestety nie udało mi się kupić rzeczy, których, na których mi najbardziej zależało, czyli była to bodajże woda, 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 perfumowany dezodorant w sprayu Heidi Klum Shine, który kosztował chyba czternaście dziewięćdziesiąt oraz odżywka z Eveline za osiem, za sześć złotych, za sześć czterdzieści dziewięć była, gdzie ona normalnie kosztuje dziesięć czy dwanaście złotych. Ale z tych rzeczy, które mam, pokażę Wam i jestem z nich bardzo zadowolona, bo uważam, że naprawdę warto było czekać na takie promocje w Rossmannie. W jednym z pierwszych dni zakupiłam mydło, ja i mama firmy A A ze, dla niemowląt, dzieci ze skórą wrażliwą skłonną do alergii. To mydło normalnie kosztuje dziś około sześć złotych. Ja kupiłam to mydło za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, z tego co się orientuję. Ja zauważyłam, że przy ostatnim myciu pod prysznicem bardzo podrażniają mnie płyny, żele pod prysznic i bardzo swędzi mnie skóra na rękach, tylko i wyłącznie na rękach. Pomyślałam sobie, że wypróbuję właśnie takie mydło i zobaczę, czy, czy ono faktycznie e, coś mi pomoże. I faktycznie, słuchajcie, pomogło mi. Ja jestem z niego bardzo zadowolona. Kupiłam sobie dwie kostki tego mydła i na pewno e, przy najbliższej okazji zakupię jeszcze takie mydło, bo uważam, że jest naprawdę genialne i wszystkie moje problemy z swędzeniem i taką, takim dyskomfortem po myciu się skończyły. E, może zacznę tak e, nie po kolei, bo szczerze mówiąc nie mam tej gazetki teraz przy sobie i nie pamiętam, które kosmetyki były w którym dniu. Bardzo zależało mi na Neutrogenie, która kosztowała dziesięć złotych, gdzie normalnie kosztuje dziewiętnaście dwadzieścia cztery złote. No niestety, nie wiem jak u Was, ale u nas napisano, że był to błąd w gazetce i takiej Neutrogeny w ogóle w sprzedaży nie było za dziesięć złotych. Oraz na odżywce do paznokci Eveline, która kosztowała sześć czterdzieści dziewięć bodajże.
I niestety też tej odżywki już nie było. Oraz na tuszu, który kosztował, w tuszu Maybelline, Maybelline? Chyba tak, Maybelline, który kosztował trzydzieści jeden złotych, a można było go kupić za piętnaście. Niestety też nie udało mi się go kupić. Ale z, pro, z produktów, z kosmetyków, które udało mi się kupić, jest między innymi balsam intensywnie ujędrniający lirene. Taki. On kosztował bodajże osiem czy dziewięć złotych. Bardzo fajny, bo bardzo duży, czterysta mililitrów. Zapach taki sobie, ale zobaczymy, będę go na pewno używać. Co do jego działania powiem na pewno w innym filmiku. Również mleczko do ciała wygładzające, ujędrniające, pielęgnacja antycelulitowa A A i również czterysta mililitrów. Ono kosztowało też gdzieś osiem z groszami. Użyłam go na razie tylko raz i niestety już konsystencja tego mleczka mi się nie podoba, bo jest bardzo, bardzo taka mm, rzadka, że tak powiem. Co jeszcze? Dezodoranty F A. Tu akurat jest z białych winogron, z, bam-, z ekstraktem z bambusa. One były po cztery złote z groszami. Mam dwa takie dezodoranty. Cóż jeszcze? Kremy do rąk z Eveline Bio Aloes plus masło Karite. One kosztowały dwa czterdzieści czy nie pamiętam, ale jakoś dwa złote z groszami. Bardzo fajne, świetnie się wchłaniają, przepięknie pachną i uważam, że są rewelacyjne na taką pogodę właśnie bardzo ciepłą, bo one nie są tłuste i naprawdę bardzo fajnie, szybko się wchłaniają. Co jeszcze? Za pięć czterdzieści dziewięć bodajże, za pięć, pięć z groszami również. Płyn do demakijażu kolastyny Refresh. E, również dwa opakowania zakupiłam sobie na zapas, bo za taką cenę pomyślałam sobie, że naprawdę szkoda było, szkoda byłoby nie wziąć takich, e, takich płynów do demakijażu. Również przeze mnie sprawdzone patyczki do korekty makijażu i demakijażu, które były po złoty czterdzieści dziewięć. Kupiłam trzy opakowania, ja je używam na co dzień, są świetne. Normalnie kosztują gdzieś około trzech złotych, więc tutaj faktycznie cena pięćdziesiąt procent taniej. Eee, miękka gąbka do kąpieli taka. Mm, więc tak szczerze mówiąc, jej nie, nie bardzo ją planowałam, ale w ostatniej chwili się na nią zdecydowałam. Poprosiłam o zakup tej, tej gąbki, więc zobaczymy. Wszystkie rzeczy tak naprawdę, wszystkie te kosmetyki są praktycznie w ogóle nieużywane, tylko te mleczko z A A antycelulitowe używałam i mówię, no na razie jest nie, nie bardzo, nie bardzo mi pasują.
Rival Halle Berry, perfumowany dezodorant, taki, który kosztował czternaście czy piętnaście złotych, oraz Beyoncé, też cena około piętnaście złotych. Zapachy bardzo fajne, mm, utrzymują się średnio długo, ale myślę, że tak za takie pieniądze to e, czemu nie. E, świeca, e, taka o zapachu e, konwalii. Kupiłam dwie. E, kosztowała chyba cztery czy pięć złotych. E, ale z czego jestem najbardziej zadowolona? Jeszcze między, w międzyczasie kupiłam kremy do cery dojrzałej dla mojej mamy. I, i, i co jeszcze tam było? Coś jeszcze było. Dwa kremy na pewno udało mi się również kupić z tej promocji pięćdziesiąt procent taniej. Z najbardziej zadowolona również jestem z pędzla do różu z ecotools, który normalnie kosztuje, słuchajcie, dwadzieścia dziewięć złotych, ten kosztował czternaście dziewięćdziesiąt i jest niesamowicie mięciutki i jestem bardzo z niego zadowolona. Ja do tej pory używałam z ecotools pędzla do cieni. Uważam, że są rewelacyjne i mówię, no za dziewiętnaście, czternaście dziewięćdziesiąt taki pędzel, no bardzo chciałam go dostać i, i wiem, że był w sobotę i, i taka śmieszna sytuacja była, bo on był, specjalnie się po niego pojechało tak naprawdę i po inne, wiele innych e, tych kosmetyków, które były w tym dniu. Na szczęście udało mi się dostać ten e, pędzel i jestem z niego bardzo zadowolona. Słuchajcie, i to tyle, jeśli chodzi o te zakupy, bo y, kostki toaletowej nie będę Wam pokazywać, no bo to bez sensu, ale to są e, rzeczy, które tak naprawdę chciałam bardzo kupić, oprócz oczywiście tej e, Neutrogeny i tej odżywki do paznokci z Eveline i e, tego, tej perfumu w, dezodorantów, perfumowanego dezodorantu w sprayu z Heidi Klum Shine. Bardzo ubolewam, bo bardzo chciałam kupić jeszcze te rzeczy, no ale niestety nie udało się. Jeśli chodzi o zakupy kosmetyczne z Rossmanna, jest to wszystko. E, oprócz zakupów e, w Rossmannie kupiłam jeszcze z oriflame. Taka nowa seria jest um, aloe z, z arbuzem. Jest to balsam i jest to mydełko, które zakupiłam. Balsam, słuchajcie, pachnie rewelacyjnie. Ma bardzo fajną taką gęstą konsystencję. Pachnie niesamowicie długo, przepięknie nawilża i nie jest to taki jakiś zapach mdły, naprawdę jest rewelacyjny. Kochani, i to tyle, jeśli chodzi o zakupy, ale chciałabym Wam jeszcze pokazać rzeczy, które dostałam od swoich widzek, ale jednocześnie od dziewczyn, które również nagrywają filmiki na YouTubie. I chciałabym Wam pokazać, co od nich dostałam. Może zacznę od tego, że są to obydwie Magdy i dlatego powiem, że najpierw pokażę Wam rzeczy, które dostałam od Magdy Z którą się spotkałam kilka dni temu. I ona od czasu do czasu robiła różnego rodzaju wymianki, coś pokazywała, ja tam się czymś zawsze zachwycałam u niej i ona mówi, słuchaj, to ja ci to odłożę i zawsze się tam czymś wymienimy. Ja dla niej też miałam e, kosmetyki, miałam dla niej tam e, ciuszki. E, I ona dla mnie odłożyła spray termoochronny do stylizacji włosów firmy Avon. Jest tu, słuchajcie, ponad połowa tego płynu. Ja jeszcze go nie używałam, bo mówię, ja się z nią spotkałam dwa czy trzy dni temu i jeszcze nie miałam e, okazji użyć tego sprayu, a chciałam go kupić, więc e, cieszę się bardzo, że go, że go dostałam. Oraz e, żel peelingujący do mycia twarzy z Be Beauty z Biedronki. Ja go już kiedyś używałam, jestem z niego bardzo zadowolona. On jest w całości, e, nie wiem, on Magdzie chyba nie podszedł, więc, e, więc e, oddałam mnie go. Mnie go? Migo? <laughs> Nie wiem. Golden Rose Graffiti zero siedem, taki lakier, bardzo fajny kolor. On mi się kojarzy z takim atramentem trochę jaśniejszym. Słuchajcie, cienie takie zielone, odcień taki ziele-, takiej zieleni, bardzo fajne też. E, oraz dostałam od Magdy, mm, z kosmetyków oczywiście, intensywne serum drenujące uda i pośladki. I słuchajcie, jest też nowe. Jest też nowe. Tak wygląda buteleczka, tubka. Oraz y, oczywiście dostałam od Magdy e, ubrania, których, które aktualnie, e, których aktualnie Wam nie pokażę, ale pokażę Wam torebki, które, mm, które dostałam również od Magdy. I jest to e, torebka z Cropa. I to jest taka brązowa torebka. Ona ma jeszcze do tego tutaj taki długi pasek, który jest tutaj w środku. Bardzo fajna, niezniszczona w ogóle torebka, rewelacyjna. Ja w ogóle nawet nie pamiętałam, że już e, wcześniej się nią zachwycałam, bo Magda zrobiła tak dawno już ten filmik o tych torebkach, już w ogóle miałyśmy się tak dawno spotkać, że e, aż wstyd mówić, że dopiero teraz się spotkałyśmy, a mieszkamy tak naprawdę niedaleko siebie. Oraz z Reserved e, koszyk taki, e, taka torba koszykowa, tak, mm, nie wiem, co to jest za rodzaj mm, materiału. Jakaś taka fajna, ale nie wiem, ja po prostu się zakochałam w tej torbie. Pomyślałam sobie, kurczę, no Magda wymieni się z tobą na wszystko, tylko muszę mieć tą torbę, jest rewelacyjna, uwielbiam, tym bardziej na teraz, to już jest w ogóle rewelacja. I słuchajcie, kolejna Magda, e, która nagrywa również filmiki na YouTubie i e, z tym, że Magdy, e, o której teraz Wam powiem, nie widzimy. Widzimy jej tylko dłonie i słyszymy jej głos, co bardzo rekompensuje to, że nie widzimy jej twarzy, chociaż um, to, że jej nie widzimy, a słyszymy bardzo, bynajmniej w moim przypadku, bardzo um, rozwija moją wyobraźnię. Wyobrażam sobie, jaką jest piękną kobietą, bo głos ma niesamowity, Bardzo miło jej się słucha, jest niesamowicie konkretna w tym, co mówi i w swoich recenzjach kosmetycznych. Magda jakiś czas temu dostała od firmy Floslek um, kosmetyki do testowania, które, które miała właśnie sobie wykorzystać, przetestować. I Magda jakiś czas temu do mnie napisała, jakiś czas temu, niedawno napisała do mnie wiadomość, czy nie chciałabym dostać od niej kosmetyków na naczynka, bo ja mam taki problem z naczynkami gdzieniegdzie na twarzy. Więc napisałam jej, czemu nie. Spodziewałam się, że przyśle mi tam jedną lub dwie rzeczy, a tu niespodzianka. I słuchajcie, nie przygotowałam się, bo mleczko do demakijażu, które dostałam od niej do cery naczynkowej, zostało w łazience, więc wybaczcie. Ale uwierzcie mi, było one, to znaczy jest one praktycznie w całości od niej. Używałam je raz już do demakijażu oczu, jest rewelacyjnie, nie podrażnia, a ja akurat, to jest takie naj, naj, najśmieszniejsze w tym wszystkim, że ja mam akurat po jednej, po, po jednej, po drugiej stronie e, pod oczami mam pęknięte naczynka, więc uważam, że mleczko jest rewelacyjne, nie podrażnia e, i ja po prostu, dla mnie ono jest idealne, nie spodziewałam się, że jest takie świetne. E, I dostałam od niej krem maseczkę, seria do skóry, do skóry z problemami naczyniowymi. E, tak wygląda i tubka, kochani, jest również w całości. Tylko tutaj, jak się doczytałam już w międzyczasie, tutaj systematyczność używania tej maseczki jest wskazana, bo trzeba ją używać na początku przez, przez, przez cały tydzień bodajże. Tak, przez pierwszy tydzień codziennie, a potem, potem trzy razy w tygodniu lub w miarę potrzeby, dokładnie. Ale słuchajcie, i to jest nic. Ja w ogóle myślałam, że tylko dostanę od Magdy te kosmetyki z Flosleku. I cóż, jeszcze patrzę, że jest żel pod prysznic pomarańcza z Florydy oraz żel pod prysznic ziarna kawy. Więc po prostu jak zobaczyłam te żele, kochani, to po prostu miałam oczy szeroko otwarte, buzię miałam szeroko otwarte i pomyślałam sobie, Boże, uwielbiam Cię, zapachy są rewelacyjne, niesamowicie mnie zaskoczyłaś, w ogóle się tak niesamowicie cieszyłam z tej paczki, bo dostałam tą paczkę będąc w pracy i w ogóle zapachy mnie e, powaliły. Po pierwsze, w ogóle nie miałam nigdy żeli e, z tej firmy, bo to jest firma Yves Rocher, bo po prostu ja nie mam dostępu do tego sklepu na co dzień i, i bardzo fajne, świetne zapachy. Powiem Wam szczerze, że e, dla wypróbowania pracy umyłam e, ręce tymi żelami i później ten, te dłonie, mimo tego, że jeszcze myłam je jeszcze nie raz, one pachniały ca- cały czas tymi żelami. Po prostu rewelacja. Ta kawa, ziarna kawy pachnie jak mrożona kawa. No takie zmielone super e, ziarna kawy, no coś wspaniałego. No tutaj pomarańcza z Florydy jest niesamowicie orzeźwiająca, więc kochane moje Magdy, kocham Was, uwielbiam Was, dziękuję Wam za mm, wspaniałe rzeczy, które od Was dostałam. Mam nadzieję, że w miarę moich możliwości będę mogła Wam się odwdzięczyć. E, zaskoczyłyście mnie niesamowicie. E, oczywiście dla, do dwóch Magd e, zostawię Wam linki pod, e, pod moim filmem, abyście mogły sobie zajrzeć, mogli zajrzeć na ich kanały. E, I bardzo dziękuję serdecznie jeszcze raz Wam za te wspaniałe paczki, a Wam, kochani, za oglądanie. I przypominam, że w moim poprzednim filmiku jest miłe, e, miłe mini rozdanie i bardzo serdecznie Was na nie zapraszam, bo rozwiązanie tego mini rozdania już za dwa dni. E, dziękuję, kochani, za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Pa!